Cześć, witajcie, prezentacja żłobiarki SAM. Blacha 1 mm grubości. I jedziemy. Później jeszcze dociskam tą śrubą z góry rolkę, żeby taki masywniejszy wyszedł rancik. Teraz łuk zrobię. No, żłobiarka zrobiona z tego, co było w domu. Koła zębate od wstecznego biegów, ze skrzyń biegów Żuk. Rolki dotoczyłem. Profil, ceownik i przekładnia. Motoreduktor ze starego silnika. To był kiedyś silnik, teraz jest korba założona. Tak można powiedzieć, że spod siekiery, tu na żadnych łożyskach, tylko otwory po 25 mm, wałki ciągnione 25 mm, prosta konstrukcja, bez żadnych tam Bez żadnego pacykowania. To też powinno być obcięte. To co w tokarkę chwytałem, ale zostawiłem, bo nie przeszkadza. Także tak to wygląda. Trochę tam z YouTube podpatrzyłem. Kręci się bardzo lekko, bo to jest 1 do 8. Przy blasce 1 mm, dwójki, półtora nie próbowałem, bo nie potrzebuję. A boję się czasami, żeby nie zgiąć wałka przy tej próbie. Także do jedyneczki idealnie pasuje. O. Także dzięki wielkie, pozdrawiam, cześć.